Marek?
No.
Nie obrócisz się?
A, mogę.
A słuchaj, gdybyś miał wyjechać na resztę życia do jakiegoś kraju, tylko nie do Polski, to do którego?
Nowa Gwinea. Dlatego, że jest nowa.
Dlaczego?
Po prostu ja lubię nowe rzeczy.
Okej, ale wiesz, że ona już nie jest nowa.
Cholera.
Tylko z nazwy.
To co jest nowego? Jakie są nowe?
Yy, Kosowo.
Dobra, to do nowego Kosowa.
Marta?
No.
Jakbyś się miała wyprowadzić na całe życie do jakiegoś innego kraju niż Polska, to gdzie?
No ja bym do Francji, na południe.
Dlaczego?
Bo lubię i tam jest ciepło i ładnie i mówią po francusku.
Czyli nie powiesz nic głupio śmiesznego?
Mm, nie, ale mogę powiedzieć jeszcze raz.
Marta, jakbyś się miała na resztę życia przenieść do innego kraju, tylko nie do Polski, to do jakiego?
E, do szałasu.
Do czego?
Do szałasu.
<laughs> Okej, dziękuję bardzo. Żaku, a ty?
Tak, Norwegia.
Dlaczego?
Tam się dużo dzieje.
Dziękuję bardzo.